To wyrób domowy wykonany w szynkowarze. Bardzo łatwo taki zrobić. Klasyczna mielonka w węgierskim stylu, czyli o paprykowym smaku i z niezłym pazurem. Schab i chudy boczek zmieliłem na sitko 8 mm. Dodałem posiekaną cebulę i czosnek. Następnie sól, ostrą paprykę w proszku, suszoną paprykę i chili. Po wymieszaniu napełniłem szynkowar, ubijając warstwami i poddałem go obróbce termicznej w wodzie o temperaturze 80-85 stopni. Do osiągnięcia w środku 70 stopni Celsjusza. Potem było studzenie w zimnej wodzie i następnego dnia wędlina jest gotowa. Można ją kroić na kanapki lub podawać w większych kawałkach jako przekąskę na biesiadny stół. Więcej informacji znajdziesz w całym filmie. Subskrybuj, obserwuj, by nie przegapić. Zapraszam.